Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Nierozstrzygnięte konkursy. Nierozstrzygnięte konkursy dotyczące pierwszego i drugiego tomu powieści Król Myśli. Moi drodzy, byłem zbyt wielkim optymistą, jeśli myślałem w 2020 roku, w marcu 2020 roku, że konkurs, który ogłoszę, zostanie zakończony i zostanie wyłoniony zwycięzca. To był konkurs, który podczas pisania drugiego tomu wymyśliłem, żeby zwycięzca konkursu mógł ten drugi tom sobie zdobyć. Kilka osób próbowało, ale nikomu się nie udało, bo to było potwornie, potwornie trudne. Ale spróbujemy dokończyć tę sprawę. Ja nie lubię zostawiać rzeczy nierozstrzygniętych, niedokończonych. Konkurs Porządkowanie świata, bo taki miał tytuł ten konkurs, nadal trwa. On jest nierozstrzygnięty, niewyłoniony został zwycięzca tego konkursu, wobec tego odświeżamy ten konkurs. O co chodziło w tym konkursie? Ja po tej swojej wypowiedzi jeszcze dołączę do tego materiału filmowego te dwa filmy, w których ogłaszam konkursy, czyli ten konkurs Porządkowanie świata i drugi już konkurs dotyczący Księżniczki i Ildonki. Na razie tylko wytłumaczę, że pierwszy konkurs Porządkowanie świata, w którym można wygrać drugi tom powieści Król Myśli, polegał na tym, zadałem takie zadanie, żeby moi widzowie, czytelnicy spróbowali odgadnąć, co miałem na myśli, umieszczając w drugim tomie powieści frazę porządkowanie świata. Czyli czymżeż jest porządkowanie świata według mnie w drugim tomie powieści Król Myśli. Trudne zadanie. Tak jak mówiłem, kilka osób próbowało, ale to się nie udało tego dokończyć. Ja później się tym konkursem nie zajmowałem z tej racji, że pisałem książkę, teraz już mam przerwę w pisaniu, więc mogę tutaj popromować swoje powieści, organizując różnego rodzaju konkursy, zabawy, co niniejszym już teraz czynię, a co zapowiadam w przyszłości, że będzie się działo jeszcze tego więcej. Konkurs nierozstrzygnięty. Rozstrzygnijmy go. Porządkowanie świata. Czymżeż jest porządkowanie świata według Marka Malmana na stronach drugiego tomu powieści Król Myśli. Materiał filmowy, w którym ten konkurs został ogłoszony, za chwilę zobaczycie, jak tylko uda mi się skończyć mówić, bo ja jak mówię, to nie daję rady krótko. Dobra, to był pierwszy konkurs, natomiast drugi konkurs, zaraz, co było do wygrania w drugim konkursie?
Chyba też drugi tom. <laughs> Dobre, nie? Zapomniałem, jaka była nagroda w drugim konkursie. Drugi konkurs polegał na tym, że czytelnicy tomu pierwszego, tak, czyli był drugi tom do wygrania, czytelnicy tomu pierwszego, którzy znają treść tej książki, mieli odgadnąć, odpowiedzieć na pytanie, jak na imię ma wilczyca księżniczki Ildonki Campbeldown. Też trudne pytanie, przyznam szczerze, bo to imię pojawia się na stronach tego grubego tomiszcza, no, 3, może 4 razy, już sam nie pamiętam. W każdym razie niewiele razy, a ponieważ jest to imię zwierzaka, więc mogło to umknąć czytelnikom. Niemniej ci, którzy posiadają tom pierwszy, mogą to sobie znaleźć, chociaż będzie to trudne. Na pewno, jeśli już ktoś będzie chciał szukać, to podpowiem, że na pewno nie w pierwszej części książki, bo Ildonka pojawia się mniej więcej w połowie powieści, wobec tego wszystkie jej towarzyszące osoby i zwierzaki pojawiają się gdzieś tam dopiero pod koniec, czy może nie tyle pod koniec, co od połowy książki. Moi drodzy, konkursy nierozstrzygnięte trwają do dnia rozstrzygnięcia. Mamy dwa konkursy. Porządkowanie świata i imię księżniczki Wilczycy księżniczki Ildonki Campbeldown. W obu tych konkursach do wygrania drugi tom powieści Król Myśli w wersji papierowej. A ja za jakiś czas ogłoszę już kolejny konkurs, w którym będzie można wygrać oba tomy powieści, oba tomy w wersji papierowej, przy czym będzie to konkurs dużo, dużo prostszy, chociaż za darmo niczego nie ma. <laughs> Wobec tego też się nie spodziewajcie, że klikając łapkę w górę wygracie książkę. Nie, nie, nie. Jakieś tam zadanie dla Was wymyślę, przy czym to już będzie prostsze, niezwiązane z fabułą, bo ja rozumiem, że niewiele osób jeszcze na razie miało okazję zapoznać się z tą książką, chociaż jak na takiego debiutanta, który sam wydał książkę, to też nie mogę narzekać na sprzedaż. Ostatnio ta sprzedaż bardzo się ruszyła i jestem coraz bardziej zadowolony, uśmiechnięty i szczęśliwy. Ale to też się wiąże z moim ogromnym wysiłkiem. W każdym razie następny konkurs, który ogłoszę, być może jeszcze w marcu, być może na początku kwietnia, będzie to konkurs dużo łatwiejszy, będzie jakieś tam zadanie do wykonania i będzie można wygrać oba tomy powieści. Na dzień dzisiejszy Ponawiam dwa konkursy ogłoszone, nierozstrzygnięte. Porządkowanie świata i imię Wilczycy, księżniczki Ildonki Campbelldon, a teraz oba materiały, które nagrywałem, ogłaszając te konkursy. Dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do wzięcia udziału w konkursach. Zachęcam do zapoznania się z treścią fantastycznej powieści Król Myśli, wielowątkowej powieści, w której jest mnóstwo akcji, mnóstwo ciekawych bohaterów, mnóstwo zawiłości, mnóstwo wątków, a której fabuła prowadzi do zaskakującego końca. Końca, który zamyka całą historię, jednocześnie dając możliwość jej kontynuowania. Witam bardzo serdecznie. Ogłaszam pierwszy w historii książki, pierwszy w karierze książki Król Myśli, konkurs, w którym można wygrać pierwszy tom tej powieści. Konkurs nie jest łatwy. Nie jest łatwy, bo polega na tym, abyście odgadli, co autor miał na myśli. Za chwilę wytłumaczę, o co chodzi. Konkurs nazywa się Porządkowanie Świata. W tym konkursie proszę Was, abyście spróbowali odgadnąć, co w drugim tomie, a więc nie w pierwszym, tylko w drugim tomie, tym, którego jeszcze nie ma, kryje się pod frazą porządkowanie świata. Jest to konkurs, tak jak mówiłem, bardzo trudny i spodziewam się, że niewielu osobom uda się odgadnąć, co pod frazą porządkowanie świata w drugim tomie ukryłem. Czemu to przypisałem? Wasze odpowiedzi proszę przysyłać na adres znany w świecie wędkarskim przede wszystkim, ale pomału będzie też znany w tym świecie takim drugim literackim, drugim, w którym ja się zaczynam pomału pojawiać. Adres marfisz@marfisz.pl w terminie do 31 marca 2020 roku. W tytule tej wiadomości, to ważne, żebym nie pogubił, żebym kogoś nie pominął, proszę napisać tytuł tego konkursu, czyli Porządkowanie świata. Nagroda to jeden egzemplarz tomu powieści Król Myśli.
I zostanie ona rozlosowana spośród osób, które poprawnie odpowiedzą na zadane pytanie. Życzę wam wygranej. Życzę wam, aby wam się udało odgadnąć, co miałem na myśli, pisząc drugi tom, pisząc w tym drugim tomie frazę porządkowanie świata. Jak nazywa się wilczyca Ildonki Campbeldown? Jak nazywa się wilczyca Ildonki Campbeldown? To pytanie w konkursie. A za chwilę opowiem o szczegółach tego konkursu, o tym, jak on się będzie odbywał, jak można zostać laureatem tego konkursu i co będzie nagrodą główną w konkursie. Otóż na to pytanie znajduje się odpowiedź tutaj, w pierwszym tomie powieści Król Myśli. I konkurs ten jest dedykowany osobom, które przeczytały pierwszy tom Król Myśli. No bo jeśli ktoś nie przeczytał, a na stronach internetowych żadnych nie podałem tej informacji, wobec tego nie będzie wiedział, nie będzie znał odpowiedzi na zadane wcześniej pytanie, jak nazywa się wilczyca Ildonki Campbeldown. Ogłaszam pierwszy konkurs na kanale W świecie Króla Myśli. Pierwszy konkurs związany z moimi książkami, z moją powieścią fantasy, dwutomową powieścią fantasy Król Myśli. Do wygrania jest drugi tom powieści. Skoro odpowiedź znajduje się w pierwszym tomie, to ci, którzy przeczytali ten drugi tom, będą mogli sobie wygrać tom drugi. Jak nazywa się wilczyca Ildonki Campbeldown? Zasady konkursu. Zasady konkursu są bardzo proste. Otóż, jak już mówiłem, konkurs jest dedykowany, skierowany do osób, które przeczytały tom pierwszy. Inne osoby odpowiedzi na to pytanie znać nie będą. Chciałem te osoby nagrodzić tym, że wręczę komuś w prezencie, za to, że przeczytał tom pierwszy, wręczę tom drugi. Zasady konkursu są bardzo proste. Odpowiedź wpisujemy w komentarzach pod tym filmem znajdującym się na kanale W świecie Króla Myśli. Tam w komentarzach wpisujemy tę odpowiedź i liczy się ta osoba, która pierwsza udzieli poprawnej odpowiedzi. Teraz taka mała uwaga. Tych odpowiedzi będzie pewnie niewiele, bo jeżeli ktoś już zobaczy, że odpowiedź została udzielona, to być może zrezygnuje z podawania tej odpowiedzi. Aby wziąć udział w tym konkursie, nie wystarczy napisać komentarz do <clears throat> przepraszam, komentarz pod filmem, pod tym filmem, który teraz Państwo oglądacie. Proszę także dać mi informację na mojego maila, dowolnie którego, marfisz@marfisz.pl albo marekmalman@gmail.com, że udzieliłem odpowiedzi na pytanie konkursowe. Wystarczy taki mail w tytule tylko: udzieliłem odpowiedzi na pytanie konkursowe. Do czego mi jest potrzebny mail? Do tego, żeby nawiązać kontakt i poprosić o adres do wysyłki. Do niczego więcej. Także po to jest to zrobione. I dlaczego dodatkowo mail? No bo w YouTube trudno jest znaleźć adres tej osoby, która udzieliła odpowiedzi. A więc po pierwsze, poprawna odpowiedź na pytanie, jak nazywa się wilczyca Ildonki Campbelldon, to jest po pierwsze. Po drugie, e-mail z informacją do mnie. Udzieliłem odpowiedzi na pytanie konkursowe. Wygrywa pierwsza poprawna odpowiedź. W tym konkursie jest przyznana tylko jedna nagroda. Tom drugi powieści Król Myśli. Bądźcie spokojni, tych konkursów jeszcze troszkę będzie. Ja przeznaczyłem kilka książek na nagrody i będą nagrody także dedykowane dla osób, które na przykład już przeczytały tom pierwszy i sobie kupiły tom drugi, czyli zapłaciły za oba tomy. Dla tych osób też wymyślę specjalny konkurs, ale to gdzieś za dni kilka. Dzisiaj jeszcze raz podsumujmy. Pierwszy konkurs na kanale W świecie Króla Myśli. Pierwszy konkurs, w którym do wygrania jest drugi tom. Oczywiście pierwszy tom też będzie można kiedyś tam gdzieś wygrać, ale drugi tom jest do wygrania w tym pierwszym konkursie. Odpowiedź na pytanie, jak nazywa się wilczyca Ildonki Campbelldon. Ta odpowiedź musi pojawić się pod wyświetlaczem tego filmu na kanale W świecie Króla Myśli.
Aby wziąć udział w tym konkursie, nie wystarczy sama odpowiedź. Należy także zgłosić mi na adres marfisz@marfisz.pl bądź też na drugi adres marekmalman@gmail.com krótką informację. Udzieliłem odpowiedzi na pytanie konkursowe, czy jakiekolwiek inne zdanie, takie, żebym wiedział, kto to jest. No i oczywiście informacja o tym niku, jaki mamy na tym, żeby było wiadomo, że to jest, że podpisał się na przykład tam kolega XXX, tak, a ten, co ma login na YouTube YYY, nie napisał maila i on nie będzie brał udziału w tym konkursie. Myślę, że sprawa jest jasna. Wszystkie inne wpisy, czy to na portalu Facebook, czy też na Twitterze, nie biorą udziału w tym konkursie. Udział w konkursie biorą tylko odpowiedzi na portalu YouTube pod wyświetlaczem tego filmu. Tak to jest tym razem zorganizowane. Następnym razem może będzie inaczej. Zapraszam wszystkich, którzy przeczytali tom pierwszy, do wzięcia udziału w konkursie. Ktoś z Was otrzyma w nagrodę tom drugi tej książki. I zapraszam Was do subskrypcji kanału W świecie Króla Myśli, śledzenia tego, co się na tym kanale dzieje, bo konkursów jeszcze troszeczkę będzie. Ja tutaj Was myślę, że zmobilizuję do takiej ciekawszej, lepszej współpracy ze mną, zarówno w tej dziedzinie literackiej, jak i tam na tym drugim kanale wędkarskim również. Życzę Wam wszystkim wygranej w tym konkursie, aczkolwiek wygrany może być tylko jeden. I wiem jedno, tym wygranym będziesz Ty. Była jeszcze dzieckiem, kiedy zamordowano jej rodziców. Odkąd wyruszyła w krainę wiecznych lodów, śmierć kroczyła jej śladami. Strzelając z łuku, nie musiała widzieć wroga, by w niego trafić. Ze strachu przed jej strzałami wroga armia uciekła z pola bitwy. Wolałbyś zapewne stać za jej plecami, kiedy naciąga cięciwę swojego łuku. Uwierz mi, nawet tam nie jesteś bezpieczny.
Kim jest siostra króla wojny? Dowiesz się, czytając powieść, do czego jako autor gorąco namawiam. Marek Malman.